I dobry wieczór, dobry wieczór, witam bardzo serdecznie w kolejnym programie Granie o Punkty Tygodnia. Ja nazywam się Marek Janus, no i serdecznie Was zapraszam do wspólnej zabawy, moi kochani. Zaczynam nasz dzisiejszy program i bardzo proszę w tym momencie o zagadkę na ten tydzień. To, co mam dla Was przyszykowane. A moi kochani, w tym tygodniu, która pszczoła jest inna? Trzeba dokładnie znaleźć obrazek, który delikatnie się różni po prostu. Od A do D, od 1 do 8. Która pszczółka jest inna? No właśnie. Musicie mieć oczy szeroko otwarte. Już na samym początku do wygrania nawet 2000 punktów. Nawet 2000 punktów możecie wygrać. Ta nagroda składa się z dwóch części, czyli co? 100 punktów to jest nagroda gwarantowana, plus 1900 punktów to jest nagroda bonusowa po udzieleniu poprawnej odpowiedzi na 5 pytań w ciągu 30 sekund. I jeżeli znacie to rozwiązanie, to oczywiście trzeba wpisać na adres mailowy kontakt mjtvpolska@gmail.com, a w treści maila trzeba napisać słowo znam. Żeby było łatwiej, powiększmy tą zagadkę. Naprawdę, powiększmy tą zagadkę. Już reżyser tak namyśla, namyśla, że fajnie byłoby z powiększeniem. O właśnie. Mamy już powiększoną zagadkę, więc powinno być łatwiej. Także ile możemy dać czasu? 2 minuty, dobra. 2 minuty czas ruszyły. Mam nadzieję, że w ciągu tych 2 minut zagadka zostanie rozwiązana. Moi kochani, kontakt mjtvpolska@gmail.com, a w treść maila trzeba napisać słowo znam. Ja trochę wyciszę muzykę, żebyście mnie dobrze słyszeli. No i szukamy jednego obrazka, w który się różni od pozostałych.
Dobra. 20 sekund, czekamy. Dobra. Mamy 0, w takim bądź razie wracamy do studia. No dobrze, skoro 2 minuty były na przypatrzenie się, to teraz będą 2 minuty na zgłaszanie się do programu. Nie, 2 minuty, przepraszam, 2 minuty były, to teraz 3 minuty. Dobra? 3 minuty teraz i 2000 punktów do wygrania, moi kochani. 100 punktów to jest nagroda gwarantowana, plus jeszcze 1900 punktów to jest nagroda bonusowa po udzieleniu poprawnej odpowiedzi na 5 pytań w ciągu 30 sekund. Czekamy, 2000 punktów. Ja to delikatnie sprawdzam, czy wszystko jest dobrze. Ja też się przypatrzę nad tą zagadką, ale moim zdaniem chyba to nie widać. Ja tak patrzę, patrzę, patrzę. Dobra. Ja tutaj nic nie widzę. To jest za małe. Nie wiem, co możemy zrobić w tej sytuacji.
2000 punktów czeka. Minuta. Sprytna zagadka. To jest naprawdę drobna, delikatna różnica. Reżyser, a dołóż jeszcze coś, bo to może być za mało. 2000 punktów. Zaraz się dowiem, ile jeszcze możemy dostać. Dobra. 15 sekund, czekamy. Kontakt mjtvpolska@gmail.com, a w treść maila trzeba napisać słowo znam. Czekamy. Jedna osoba. Dobra, 5, 4, 3, 2, 1. A co się dzieje? No, reżyser. Co mi tu dałeś jeszcze nawet? To jest jeszcze 2000 punktów. <laughs> Tak, do nagrody mi dałeś. To dajmy jeszcze 4000 punktów. No dodajemy jeszcze w takim bądź razie. Dopisz, reżyser. Mamy to! Moi kochani. A zatem nawet 4000 punktów jestem w stanie rozdać. No dobra. Ale dajmy jeszcze ostatnie chwilki. Ile mamy chwilek jeszcze? Pytam się reżysera. No to co, jak niedziela to siódemka, ok? No to 7 chwil wobec czego, a zatem mamy 7 chwil do końca tej zagadki. W ciągu tego odliczania także będzie można jeszcze wysłać maila. Moi drodzy, 100 punktów to jest nagroda gwarantowana, plus 3900 punktów to jest nagroda bonusowa po udzieleniu poprawnej odpowiedzi na 5 pytań w ciągu 30 sekund. Nawet 4000 punktów można teraz wygrać. Dobra, gramy dalej wobec czego ja nie słyszę muzyki. Teraz. Czekamy. 7000 punktów.
6 chwil. Ja tu się przyjrzę. Podejdę do ekranu. Jak tak patrzę, to moim zdaniem ja to nie widzę. Chyba to jest za trudne, reżyser. Dobra, 6 chwil. Co się dzieje? 5! No to mało czasu. Ja tutaj nic nie widzę. To jest za małe. Nawet 4000 punktów jestem w stanie zapłacić. Te wirtualne punkty. Dla kogo? Która pszczoła jest inna? Chyba poszli filmie jak oglądać. To co znam rolę. Chyba niektórzy z naszych widzów poszli obejrzeć film jakiś. Nie wiem, co teraz leci w telewizji. Ja nie wiem. Jeżeli jesteście i po czacie macie tutaj czat, możecie zapisać oczywiście, co teraz leci w telewizorach. Jakieś filmy, nie wiem jakie programy, to napiszcie je, dajcie znać. Ale w tej zagadce musicie mieć oczy szeroko otwarte, tak naprawdę. Bo to jest tylko jedna pszczółka, w której się delikatnie się różni. To jest taka prosta sprawa. Kto pierwszy, ten lepszy. 4 chwile. Nie czekajcie do zera, moi kochani. To ja wam pomogę wysłać tego maila. Uwaga. Kontakt MJTV Polska @gmail.com, a w treść maila trzeba napisać słowo znam.
Ile wam to zajmuje? W kilka sekund. 4 chwile. 3. Sprytna ta zagadka, rzeczywiście. Ale mówię ci, reżyser. Nie znikaj. Nie wyświetlaj jeszcze. Poczekaj, zobaczysz. Nie panikuj. Ktoż wie. Nawet 4000 punktów mam. Mam 4000 punktów w naszej zabawie. 2 chwile. No i w razie czego oczywiście jeszcze dzisiaj widzimy się o godzinie 22. Także po programie jeszcze będzie przerwa, godzina 40 minut. I o godzinie 22 jeszcze się widzimy. Na 5 minut dosłownie. Moi kochani, czy już znaleźliście, to je teraz piszcie. Kontakt mjtvpolska@gmail.com, a w treść maila trzeba napisać słowo znam. Czekamy. Jedna osoba, ja nie czekam na tłumy. Jedna osoba wystarczy i ktoś wygra naprawdę nawet 4000 punktów. Prosta sprawa. Tylko pytanie brzmi, która pszczółka jest delikatnie inna? Która pszczoła nawet? Kto? Ostatnia chwila. Ostatnia chwila dosłownie. Ostatni moment. Więcej już nie będzie szans. Bo zaraz może być za późno. Naprawdę, zaraz może być za późno. 4000 punktów i te punkty mogą przepaść. Więc warto teraz zagrać. 4000 punktów. Ja tak sprawdzam na czas antenowy. Dobra, mamy 0, ale nie wyświetlaj jeszcze. Poczekaj, może akurat. Kto już wie? Reżyser, przynieś coś jeszcze, żebyśmy mogli zagrać wabank. 4000 punktów mamy jeszcze i jeszcze coś dostajemy. Dziękuję serdecznie.
Mam tyle już do tej nagrody. To ile wobec czego dajemy? Ile wobec czego dajemy? Pytam się reżysera. Ile?
Ogłaszam. Koniec programu na obszarze całego kraju.
Oj, oj, oj. No ten komunikat dostaliśmy, że już jest koniec programu. Ale powiem ile. Tak naprawdę gramy. Nawet 8000 punktów nawet. To nawet 8000 punktów. No dobra, skoro 8000 punktów, to musimy dać już rundę na myślenie jeszcze. To co? 2 minuty dajemy wobec czego, tak? No to 2 minuty, lecimy, czas start. I już więcej szans nie będzie. Dobra. Moi kochani, nawet 8000 punktów. Nawet 8000 punktów teraz do wygrania. Bo to już jest naprawdę koniec programu za chwilę. Pamiętajcie, 100 punktów to jest nagroda gwarantowana, plus 7900 punktów to jest nagroda bonusowa po udzieleniu poprawnej odpowiedzi na 5 pytań w ciągu 30 sekund. Teraz gramy nawet za 8000 punktów. 50 sekund. Ja tutaj wkładam. Chociaż nie wiem, czy mi się uda to zrobić. Ja to tutaj wkładam, bo mam tutaj nawet tych punktów.
Dobra. Punkty mam tutaj. Jak w serduszku. Kto już wie, a nawet tyle punktów. Uwaga. 10 sekund jeszcze, czekamy. Bo za chwilę mogą mnie wyłączyć. Uwaga. 3, 2, 1. Panie i panowie, mamy 0. A zatem kto już ma to rozwiązanie? Kto? Dla kogo nawet 8000 punktów? Jedna osoba. To co robimy wobec czego? Dobrze, moi drodzy. A zatem tak. Wszystkie te maile oczywiście są teraz brane pod uwagę. My rozstrzygniemy zagadkę w najbliższym programie Granie o Punkty, czyli w najbliższą sobotę. Zapraszam Was na ten program. Regulamin naszej zabawy znajdziecie na stronie internetowej MJTV Polska. Link macie w opisie. Macie zarówno regulamin do programu Granie o Punkty, jak do Granie o Punkty Tygodnia. Zapraszam Was na ten program na godzinę 22 i za teraz bardzo serdecznie Wam dziękuję. Do zobaczenia na teraz i wszystkie te maile oczywiście są teraz brane pod uwagę.